Boże, Ojcze miłosierdzia i źródło wszelkiej łaski, przychodzę przed Twoje oblicze, by błagać za moim dzieckiem, które teraz prosi o Twoje cudowne działanie. Spójrz na niego łaskawie i usłysz jego wołanie. On cierpi, lecz ufa Tobie i z tą nadzieją przychodzi do mnie matki, szukając pocieszenia i wsparcia. Panie, Ty, który wszystko możesz, Ty, który znasz jego serce, udziel mu łaski, której potrzebuje. Niech Twoje miłosierdzie spłynie na niego, niech wypełni każde zranione miejsce, każde złamane marzenie, każdą nadzieję, która zdaje się gasnąć. Proszę, daj mu siłę, której potrzebuje, aby przetrwać trudne chwile i pozwól, aby każdy dzień przynosił mu coraz większą radość i pokój. Jezu, Synu Boga, nasz Odkupicielu i Pocieszycielu, przez Twoją mękę i krzyż wyjednałeś nam drogę do Ojca, a teraz jako nasz Zbawiciel jesteś tu, by usłyszeć każde błaganie. Wejrzyj na mojego syna, na moją córkę, która pragnie Twojej obecności. Przemień ich życie swoją mocą i daj im odczuć Twoją obecność, która podtrzymuje i uzdrawia. Ty, Jezu, który czynisz cuda, który uzdrawiałeś chorych i pocieszałeś strapionych, nie opuszczaj tych, którzy do Ciebie przychodzą w nadziei. Za moje wstawiennictwo pozwól, by poczuli Twoje uzdrawiające ręce i Twoje światło, które rozprasza wszelką ciemność. O, drogie dziecko, niech pokój Boga przeniknie do najgłębszych zakamarków Twojego serca. Niech w Twoim życiu dokona się cud, którego oczekujesz, abyś mógł być świadectwem Jego miłości i mocy. Bądź ufny i wytrwaj, a ja, Twoja matka, zawsze będę wstawiać się za Tobą przed tronem Ojca. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego niech błogosławieństwo Boże spocznie na Tobie teraz i na wieki wieków. Amen. Wiem, jakie brzemię nosisz w sercu. Wiem, że są sprawy, które Cię trapią, że jest ból, z którym walczysz i pragnienia, które pozostają niespełnione. Wiem, że czekasz na cud, na znak, na Bożą łaskę, która odmieni Twoje życie. W tej chwili, kiedy z wiarą i ufnością zwracasz się do mnie, Matki, pragnę przyjąć Twoje troski, pragnę być Twoim oparciem. Złóż swoje obawy w moich dłoniach, swoje nadzieje i swoje lęki, bo jestem tu, by słuchać, by współodczuwać, by wstawiać się za Tobą u Boga. Nie jesteś sam w swoich trudnościach, drogie dziecko.
Pamiętaj, że każde cierpienie, każdy krok w ciemności, każde zwątpienie mogą być mostem do Bożej obecności, do Jego cudu, jeśli Mu zaufasz. Moje serce, przepełnione miłością i współczuciem, błaga Pana, aby zlitował się nad Tobą, aby odpowiedział na Twe potrzeby. Proszę Go, byś doświadczył Jego czułej opieki, aby otworzył przed Tobą nowe drogi i wypełnił Twoje serce pokojem, który przewyższa wszelki rozum. Modlę się, by Boża ręka dotknęła każdego obszaru Twojego życia, w którym czujesz brak i tęsknotę. Aby obdarzył Cię obfitością swojej miłości, którą ja, jako matka, mogę Ci tylko ukazać i przekazać. Panie mój, Panie naszego życia, widzisz tego, kto teraz z ufnością klęczy przed Tobą. Znasz każde pragnienie jego serca, każde westchnienie jego duszy. Ty wiesz, jak wiele potrzeba, by wzmocnić jego wiarę i podtrzymać nadzieję. Ojcze pełen miłosierdzia, przynieś cud w jego życie. Przemień trudności, aby stały się świadectwem Twojej chwały. Niech jego serce poczuje ulgę w Twojej miłości. Ty, który jesteś wszechmogący i kochasz nas bez końca, wejrzyj na tego, kto przychodzi do Ciebie z nadzieją. Przez moje wstawiennictwo, jako matki, proszę, przyjmij jego modlitwy. Ty wiesz, jakie cuda są potrzebne. Ty wiesz, jakie łaski mogą przemienić jego życie. Niechaj Twe serce odnajdzie pokój. Niechaj nadzieja nigdy Cię nie opuszcza. Jesteś w moich modlitwach, a ja zawsze jestem przy Tobie, jak matka przy swoim dziecku. Błogosławię Cię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drogie dziecko, wiara to dar, który jest w Tobie. To głęboka, wewnętrzna siła, która pozwala Ci dostrzec światło nawet w najciemniejszych chwilach. Wiara jest jak iskra, niewidzialna, a jednak potrafi rozświetlić drogę, prowadząc Cię do miejsc, o których istnieniu nawet nie śniłeś. Wiem, że czasem czujesz się bezradny, że napotykasz przeszkody, które wydają się nie do pokonania. Ale to właśnie wtedy, kiedy Twoje serce jest gotowe uwierzyć, mogą wydarzyć się cuda. Wiara potrafi przenieść góry, otworzyć zamknięte drzwi i przynieść odpowiedzi, których tak bardzo pragniesz. Każde westchnienie, każde słowo wypowiedziane z wiarą dociera do serca Boga i On odpowiada.
Czasem odpowiedź przychodzi natychmiast, a czasem trzeba poczekać, ale zaufaj, że jest w drodze. Kiedy zawierzasz Mu swoje życie i nie wątpisz, Bóg działa w tobie i wokół ciebie. Nawet najmniejsze akty wiary, nawet ciche, wewnętrzne, ufam Tobie, mają moc przemiany. Wiara otwiera przestrzeń na cuda, których sami nie potrafimy wytłumaczyć, ale które głęboko poruszają nasze serca. Wiem, że to trudne, ale kiedy patrzysz na życie przez pryzmat wiary, świat staje się pełen możliwości, a nie przeszkód. Dziecko moje, pamiętaj, że nie musisz widzieć drogi całej. Czasem wystarczy tylko jeden krok, tylko jedno przekonanie, że Bóg cię prowadzi. Nie jesteś sam. Twoja wiara, choć może mała, jest potężna, bo oparta jest na miłości i nadziei. Ona jest mostem, który prowadzi do tego, co jeszcze przed tobą, do planów, które Bóg przygotował. Nie ustawaj w wierze, nawet jeśli wokół nie widać zmian. Czasem cud zaczyna się wewnątrz nas, kiedy przestajemy wątpić, a zaczynamy ufać, że wszystko jest w Jego rękach. Bo gdy masz wiarę, widzisz więcej, widzisz możliwości tam, gdzie inni widzą tylko pustkę. Wiara, moje dziecko, czyni cuda i ty możesz tego doświadczyć. Zaufaj, że jesteś częścią większego planu, że każda chwila, nawet ta trudna, prowadzi cię ku głębszej więzi z Bogiem. On zawsze jest blisko, gotów działać w twoim życiu, gdy tylko Mu na to pozwolisz. Drogie dziecko, wiem, jak wiele wyzwań niesie życie. Każdy dzień może przynosić troski i ciężary, które wydają się ponad siły. Kiedy serce jest pełne niepewności, a droga przed tobą zdaje się spowita mgłą, pamiętaj, że nie jesteś sam. Jestem przy tobie, blisko jak matka, która rozumie ból i zmartwienie swojego dziecka. Jestem tu, by przypominać ci, że nawet w chwilach największej słabości masz w sobie siłę, której być może jeszcze nie dostrzegasz. Patrz na swoje życie oczami nadziei. Wiem, że czasem wszystko wydaje się trudne, że odpowiedzi nie przychodzą, a świat wokół nie zawsze jest sprawiedliwy. Lecz właśnie wtedy, gdy czujesz się bezradny, Bóg działa najgłębiej. Czasami Jego plany są inne od tych, które sami układamy, ale Jego miłość zawsze kieruje nas ku dobru. Nawet jeśli teraz trudno to dostrzec, wierz mi, wszystko ma swój czas i sens. Pozwól sobie na chwilę spokoju. Zatrzymaj się i oddaj wszystkie swoje troski Bogu.
Nawet jeśli nie rozumiesz, dlaczego dzieje się to, co się dzieje, pamiętaj, że Jego spojrzenie sięga dalej niż nasze zmartwienia. On pragnie tylko tego, co jest prawdziwie dobre. Wiem, że to trudne, zwłaszcza w obliczu bólu, ale zaufaj. Ja, Twoja matka, jestem tu zawsze, by nieść pociechę i dawać siłę. Moje serce jest pełne współczucia i zrozumienia wobec każdego cierpienia. Widzę Twoje pragnienia i lęki. Wiem, z jaką nadzieją wchodzisz w każdy nowy dzień. Każdy Twój krok, każde spojrzenie pełne wiary są błogosławieństwem. Niech Twoje serce będzie pełne pokoju. Otwórz się na dobroć, która Cię otacza, na piękno, które Bóg wkłada w codzienne chwile. Pozwól, aby miłość, jaką pragnę Ci przekazać, wypełniła Twoje życie i dała Ci nowe spojrzenie. Czasem to właśnie ta miłość, która przychodzi przez wiarę i nadzieję, może być tym cudem, którego potrzebujesz. Jestem z Tobą, zawsze gotowa wysłuchać, zrozumieć i wstawiać się za Tobą. Zaufaj, że jesteś bezpieczny w ramionach tego, który kocha Cię bez granic. O Wszechmogący Boże, nasz dobry Ojcze, przychodzę do Ciebie w imieniu mojego dziecka, które teraz z nadzieją i wiarą prosi o Twój cud. Spójrz na jego życie, na każdą troskę, którą składa u Twoich stóp. Ty wiesz, jakie ciężary nosi w swoim sercu i jakie pragnienia rozpalają jego duszę. Panie, który przemieniasz niemożliwe w możliwe, zlituj się nad nim i udziel mu tej łaski, o którą prosi. Niech Twój cud spłynie na jego życie, aby mógł być świadectwem Twojej miłości i mocy. Otwórz przed nim drzwi, które były zamknięte, i przynieś odpowiedzi, których tak gorąco poszukuje. Wspieram go w tej modlitwie, jako matka, wstawiając się u Ciebie z całą matczyną miłością i troską. Proszę, Ojcze, przyjdź do jego serca, wypełnij je nadzieją, wiarą i pokojem, a przede wszystkim spraw, aby doznał Twojej bliskości i wsparcia. Boże, niech Twoja potężna ręka odmieni jego życie. Daj mu siłę, aby trwać w wierze, nawet wtedy, gdy droga wydaje się trudna, i pozwól mu doświadczyć Twojej obecności w każdej chwili. W imię Jezusa Chrystusa, który jest naszym Odkupicielem i Pocieszycielem, proszę Cię o ten cud. Niech Twoja chwała objawi się w jego życiu, aby mógł wielbić Cię i dawać świadectwo Twojej nie... Moje ukochane dziecko, spójrz na swoje życie, zauważ, że przetrwałeś dotąd sto procent swoich najtrudniejszych dni. Każda porażka, każdy ból, każda noc pełna łez. One wszystkie minęły, a Ty zawsze podnosiłeś się z kolan, odnajdując w sercu siłę, by iść dalej.
Pamiętaj, proszę, że te doświadczenia nie stanowią końca Twojej drogi. Wręcz przeciwnie, kształtują Cię i hartują. To właśnie dzięki nim dziś jesteś silniejszy, zdolny z ufnością patrzeć w przyszłość, bo w głębi serca wiesz, że Bóg nigdy Cię nie opuścił. Zaufaj mi, kiedy mówię, wszystko będzie dobrze. Nie oznacza to życia bez problemów, lecz życia, w którym na każdym kroku doświadczasz Bożej obecności. Pozwalasz Mu działać, a On kieruje Cię ku drodze światła, nawet pośród największej ciemności. Przecież to nieprzypadkowe, że wciąż stoisz tu, gdzie jesteś, z całym bagażem przeżyć, ale też z sercem gotowym, by kochać i ufać. Każdy trud, każda rana, one nie definiują Cię ostatecznie, ale mogą zostać przemienione w jeszcze głębszą wrażliwość i siłę. Zachęcam Cię do tego, byś za każdym razem, gdy dopadają Cię wątpliwości i lęki, przypominał sobie, ile już razem przeszliśmy. Ty i Bóg, Ty i ja. Jak wiele razy łzy ustąpiły miejsca ukojeniu, jak wiele razy drzwi, które zdawały się zamknięte, nagle otworzyły się na oścież. Tak właśnie działa Boża Opatrzność. Kiedyś zrozumiesz, jak wszystkie pozornie trudne elementy łączą się w jedną spójną całość. Historię Twojego życia, w której główną rolę odgrywa miłość i łaska płynąca z nieba. Moje drogie dziecko, dlatego proszę Cię raz jeszcze, nie lękaj się. Uwierz, że podobnie jak do tej pory, Bóg poprowadzi Cię przez każde doświadczenie, a ja, Twoja matka, zawsze będę przy Tobie, ocierając Twoje łzy i wstawiając się za Tobą u mojego Syna. Wszystko będzie dobrze. Nie dlatego, że obiecałam Ci brak trudności, lecz dlatego, że nawet w najciemniejszych chwilach Bóg jest przy Tobie, dając Ci siłę i miłość, które nigdy nie zawiodą. Amen. Mój dobry Ojcze w niebie, przychodzę ponownie przed Twoje oblicze, niosąc troski, nadzieję i modlitwy moich umiłowanych dzieci. Ty widzisz każdą łzę, każde pragnienie i każdą chwilę zwątpienia. Z głębi serca proszę Cię, otocz ich Twoją opieką i prowadź bezpieczną drogą. Panie, Ty, który jesteś miłością, naucz ich wybaczać sobie i innym, abym mogła zanosić przed Twój tron serca czyste i pełne nadziei. Obdarz ich spokojem, gdy nie wiedzą, co robić, i rozjaśnij ich umysły, gdy ciemność zwątpienia wydaje się przysłaniać światło wiary.
Ukochany Synu, Jezusie Chryste, który stałeś się człowiekiem, abyś mógł być blisko nas, przychyl się do mojej prośby, gdy wołam za każdą osobą, która w tej chwili prosi o Twoją łaskę. Niech Twój krzyż, symbol najwyższej ofiary, będzie dla nich znakiem nadziei i ocalenia. Zdejmij z ich ramion ciężary zmartwień, wzmacniaj w ich sercach wiarę, że u Ciebie znajdują odpocznienie i obfite błogosławieństwo. Duchu Święty, źródło pokoju i mądrości, zstąp z mocą na każdą osobę, która teraz powierza Ci swoje życie. Udziel im daru zrozumienia, aby odkrywali sens nawet w trudnych doświadczeniach. Dotknij ich duszy swoją łagodną obecnością, aby doświadczyli ukojenia i siły do dalszej drogi. Panie Boże, Ty wiesz, jak bardzo moje dzieci tęsknią za uzdrowieniem, pokojem i wolnością w Tobie. Z ufnością przedstawiam ich prośby, ufając, że Ty najlepiej wiesz, czego im potrzeba. Uczyń w ich życiu cud przemiany. Spraw, by wszystko to, co teraz wydaje się ciemnością, przemieniło się w jasne świadectwo Twojej miłości i mocy. Moje ukochane dziecko, które słuchasz teraz tej modlitwy, pozostań w łagodnym blasku Bożej obecności. Niech Cię przenika pokój i pewność, że nie jesteś sam w swoich trudnościach. Z serca wstawiam się za Tobą. Niech Boża łaska wypełni Twoje życie aż po brzegi. Amen. Chociaż czasem czujesz się samotny, choć zdaje się, że nikt nie rozumie Twoich trosk, ja zawsze jestem blisko. Wspieram Cię i przytulam, gdy trudne chwile zdają się nie mieć końca. Ukochane dziecko, nie bój się przyjść do mnie ze swymi problemami, ze swoją bezradnością i lękiem. Oddaj mi dziś całe swoje zmartwienie, wszystko, co ciąży Ci na sercu, przekaż moim dłoniom, a ja zaniosę to przed oblicze mojego Syna. Zwracam się teraz do Boga, prosząc o Twoją łaskę, Panie. Wysłuchaj modlitwy tych, którzy ufają mojej wstawienniczej opiece. Wejrzyj na ich smutek, na ich prośby, na trudności dnia codziennego. Wlej w ich serca Twoją świętą pociechę, aby promyk nadziei rozświetlał ich drogę. Boże, Ty, który troszczysz się o najmniejszych, napełnij tę duszę pokojem i siłą. Pozwól jej doświadczyć Twojej miłości i opieki. Pokaż, że w Tobie jest moc i rozwiązanie każdej sytuacji. Spraw, by przygniatające troski stały się lżejsze, a nadzieja wybuchła jak kwiat na wiosnę, świeża, nowa i niezniszczalna. Moje kochane dziecko, nie lękaj się, wszystko będzie dobrze. Gdy czujesz, że już nie masz sił, gdy łzy dławią ci głos, pamiętaj, że nie jesteś sam.
Bóg otacza Cię miłością, a ja, Twoja matka, wstawiam się za Tobą bezustannie. Przyjmij to błogosławieństwo. Niech zstąpi na Ciebie łaska z nieba, niech napełni Twoje serce pokojem, niech umocni wiarę, że w Bogu znajdziesz rozwiązanie. Pamiętaj, nic nie jest za trudne, gdy w pokorze oddajesz wszystko Jemu. Ufam i wierzę, że już teraz Bóg dotyka Twoich ran, leczy Twoje serce i przywraca Ci nadzieję. Trwaj w pokoju mojego Syna, bo wszystko będzie dobrze. Amen. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twe serce, wyślij ją do kogoś bliskiego. Niech wie, że z Bogiem wszystko będzie dobrze. A teraz, ukochane dziecko, chcę Cię pobłogosławić na koniec naszego spotkania. Niech Boża miłość, którą tak mocno pragnę Ci okazać, wypełni każdą sferę Twojego życia. Niech towarzyszy Ci światło nadziei, światło, które rozprasza wszelkie ciemności. Pamiętaj, że nigdy nie jesteś sam. Podnoś oczy ku niebu i wołaj z ufnością: Jezu, ufam Tobie. Ja, Twoja matka, zawsze będę obok, wstawiając się za Tobą w każdej potrzebie i przypominając Ci, że wszystko będzie dobrze. Idź więc w pokoju, niech Twoja wiara będzie mocnym fundamentem, Twoja nadzieja bezpieczną przystanią, a miłość, którą Bóg wlewa w Twoje serce, niech rozkwita każdego dnia. Zostań z błogosławieństwem i łaską.